Pani Jadwiga jest urodzoną nowosądeczanką. To miejsce ciągle powraca, ona powraca do swojej twórczości. Odbyła, ma za sobą okupacyjną edukację. Nie wiem, czy Państwo kiedyś się zastanawiali, skąd tyle gracji, elegancji w poruszaniu się pani Jadwigi. I to dobry moment, żeby to wyjaśnić, bo zanim została studentką U J u, tańczyła i śpiewała w zespole Mazowsze. E, studia rozpoczęła na U J, zakończyła magisterium już na Akademii Rolniczej, ponieważ to był ten czas powstawania nowej uczelni krakowskiej. E, wiersze zaczęła pisać przez przypadek. Uległa wypadkowi samochodowemu i straciła pamięć. Uczyła się wszystkiego od początku. Uczyła się pisać, uczyła się mówić i wiersze były tym, co pozwoliły jej na odpominanie.
Poezjo, wołaj do bogów o równowagę świata. Może modlitwa twoja zostanie wysłuchana.
Pierwszy wiersz opublikowała, właściwie ogłosiła anonimowo. To było na sześćsetlecie Gostynia. Anonimowo dlatego, że była bardzo znaną osobą nie tylko w Gostyniu, ale w całym województwie poznańskim ówczesnym. W związku z czym nie mogła się oficjalnie podpisać. Ale na szczęście ten sukces, ponieważ wiersz odniósł ogromny sukces, przyczynił się do tego, że zaczęła w ogóle tworzyć. Powołała koło poetyckie, Wielkopolskie Koło Poetów w Gostyniu, które właściwie od początku zaczęło, zaczęło ogłaszać ogólnopolskie konkursy o statuetkę drewnianej sowy.
Rozpruli wnętrze, serce, rozum, skończyli na ostatnim palcu. Szukali duszy i miłości. Krzyk. Nie ma nic. Nie ma czegoś takiego. Zeszyli. I nie było nawet życia, ani człowieczeństwa. Istniał tylko Bóg. Patrzył z zadumą na wygnanego z raju człowieka.
Jest ten wielki zarządca wszechświata, który karze i wynagradza.
A my hołdujemy cieniom ludzkości, jak chwastom posianym. Łąko nasza, zakwitaj bogactwem mądrości.